Temat.
Jeżeli chodzi o rozpoczęcie projektu badawczego, o którym dzisiaj rozmawiamy, to jest taki projekt badawczy no, rozłożony na trzy cztery lata, ale taki wieloaspektowy, który ma badać tak kwestie chemiczne wody, powietrza, ale jednocześnie wszelkie oznaki kulturowe, archiwalia dotyczące uzdrowisk na, sty- na styku Polska, Czechy, Niemcy. Ale ma być to projekt badawczy, który będą mogli wykorzystać nasi również przedsiębiorcy, a przede wszystkim uzdrowiska, dlatego że chcemy stworzyć takie informatory o regionie, tak w wersji internetowej, jak i w wersji papierowej, które mają promować cały region Dolnego Śląska poprzez właśnie uzdrowiska na, na tym terenie. No, sądzimy, że to będzie taki projekt, do którego będą zaangażowane nie tylko osoby z uczelni, ale także właśnie z uzdrowisk, ze stowarzyszeń pracujących na rzecz tychże uzdrowisk, ale zaprosiliśmy również przedstawicieli Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, bo sądzimy, że o ten rozwój regionu i tą promocję przede wszystkim powinno chodzić włodarzom tego regionu. Także sądzę, że będzie to bardzo ciekawy projekt, no i przede wszystkim obejmie bardzo wiele dziedzin pod jednym hasłem Uzdrowiska Dolnego Śląska.
Konferencja, która jak gdyby zapoczątkowuje pewien projekt badawczy, no, jest bardzo interesująca i sam projekt jest bardzo interesujący. Ja, która kieruję w tej chwili zespołem do spraw uzdrowisk w Sejmie, do którego należy kilkunastu posłów i którego celem jest rozwój uzdrowisk, pomoc w rozwiązywaniu problemów uzdrowisk, no jest ten temat ciekawy i zaproponowałam współpracę. Myślę, że możemy zrobić tu wyjazdowe posiedzenie zespołu. Wszystkie te na różnych etapach tego procesu badawczego będziemy się włączać, będziemy wspierać, a ponadto też będziemy korzystać z tego, z tych opracowań, bo jest to ciekawe, takiego opracowania nie było i jak podkreśliłam w swoim wystąpieniu, no warto to te, te badania i to opracowanie wykonać, choćby po to, żeby zachować dla pokoleń przyszłych, bo część materiałów archiwalnych, a część różnych pamiątek, które są jeszcze u ludzi, no może jak gdyby stracić swoją, może ich nie być po prostu, a mamy tak wielki kapitał i takie długą historię, że warto to opracować i wykorzystać odpowiednio. Także
Pani poseł, myśli pani, że y, uzdrowiska mogą odzyskać dawny blask i świetność? Jest to...
znaczy myślę tylko, że ja zajmuję się w, w zespole do spraw uzdrowisk w tej chwili nie promocją uzdrowisk, a pom- pomocą, jak, jakiej udzielić uzdrowiskom, żeby te problemy, które im doskwierają dzisiaj, a mianowicie sprawy zanieczyszczeń, sprawy hałasu, sprawy miejsc parkingowych, sprawy różnych ograniczeń, które często y, utrudniają życie samorządom, jak te problemy rozwiązać. To jest mój cel główny i myślę, że równolegle y, rozwiązując te problemy codzienne, te, które, y, których jeżeli nie uda nam się rozwiązać, to żadna promocja nie pomoże. Więc myślę, że równoległe prace badawcze nad historią, nad kulturą, nad tym, co się działo kiedyś i równolegle nad rozwiązywaniem tych problemów, a są takie możliwości, powinny dać dobry efekt.
Zainicjowany dzisiaj projekt wzbudził nasze ogromne zainteresowanie, szczególnie część dotycząca otoczki, otoczki kulturowej. Dużo mówiło się o takich e, skolorowanych e, badaniach rozszerzonych nie tylko o medycynę, naturę, ale również o tę otoczkę kulturalną, o tradycję życia kulturalnego w dawnych uzdrowiskach, a także i dzisiaj. Myślę, że to szerokie pole dla popisu dla takiej instytucji jak nasza. Gerhart Hauptmann związany był zarówno z uzdrowiskiem Szczawno-Zdrój, w dużym stopniu również z uzdrowiskiem Cieplice. Bardzo chętnie włączymy się do projektu przy powstawaniu przewodników takich, które tutaj w ramach tego projektu planowane są, promujących uzdrowiska w zakresie nie tylko ich walorów naturalnych, medycznych, ale właśnie też wskazujących na te ogromne wartości kulturowe, które no, przyczyniają się do, do ich podniesienia ich atrakcyjności. Wszystkich gości przybywających zarówno do Szczawna-Zdroju, gdzie urodził się i przez okres swego dzieciństwa mieszkał Gerhart Hauptmann, również tych, którzy przyjadą do uzdrowiska Cieplice i będą przechadzać się tymi samymi uliczkami, którymi przechadzał się Gerhart Hauptmann, odwiedzając swoją mamę przy, przebywającą tam w uzdrowisku, czy swoich przyjaciół. Zapraszam również serdecznie do Jagniątkowa. To zupełnie niedaleko od Cieplic, dziesięć minut drogi do pięknej rezydencji śląskiego noblisty, w której funkcjonuje dzisiaj muzeum.
Są takie piękne stroje.
Z Teatru Zdrojowego Animacji w Cieplicach zostały nam użyczone na tą wspaniałą okazję.
Jak się czujecie w takich strojach, bo to inna epoka zupełnie.
Czujemy się bardzo e, fajnie i mo możemy spróbować, jak było e, kiedyś właśnie w takich strojach.
Czy przebierałbyście się częściej w takie stroje?
Nie, to nasz pierwszy raz.
Ale czy chętnie byście to robiły częściej? Bo wyglądacie pięknie.
E, gdyby była taka okazja, na pewno tak.
Jesteśmy stworzone do tej epoki.
Ale brakuje wam jeszcze panów w cylindrach.
Szukamy właśnie najpiękniejszych dżentelmenów. Mamy nadzieję, że ich znajdziemy.
Tutaj widać para jest jednak z dżentelmenem. Eee, również wypożyczone stroje?
Tak, z teatru imienia Cypriana Kamila Norwida w Jeleniej.
Jak się czujecie w takich strojach? No nietypowo.
Nietypowo.
Nietypowo, ale bardzo elegancko.
Jest Nowe doświadczenie w każdym bądź razie.
I wspaniale.
Eee, częściej byście zakładały takie suknie?
Czemu nie?
No w sumie na takie bale karnawałowe to można byłoby takie ciuszki nosić.
No ale pani poseł standardowo ubrana.
No bo ja nie jestem na w uzdrowisku, ja dzisiaj dopiero przyjechałam zobaczyć, jakie to są warunki.
Ja, jak wyglądają, jak się prezentują?
Tak. No, no więc widzę, że e, Goście są doskonale, w związku z tym spodziewam się, że też doskonałe warunki, więc przyjadę tu na pewno za kilka dni.
Jesteśmy w innej epoce. Y, mamy wrażenie, że jakbyśmy byli w innej epoce chyba.
No właśnie, ja myślę, że wracamy do czasu, gdzie w uzdrowisku chodziły piękne panie, ubrane w cudne suknie, no i towarzyszyli panowie w melonikach i w świetnej formie, wszyscy zadowoleni.
Skąd jesteście? Pięknie wyglądacie. Możecie się przedstawić?
Roxana.
Magda.
Kamila.
Nie, Ja tak dalej będę tutaj.
Eliza.
Maciej.
Natalia.
Dominika.
Agnieszka.
Kamila.
Krzysztof.
Macie piękne stroje. Skąd takie stroje?
Z teatru.
Z teatru.
Jeleniogórskiego.
No tutaj przechadzacie się. Jak wam się podoba taki styl bycia, styl ubierania się?
Bardzo nam się podoba.
Ciekawe doświadczenie.
prawda?
Można się wczuć w dziewiętnasty wiek.
Można to zrobić częściej.
Myślicie, że kiedyś było kolorowiej, ciekawiej?
Taki Titanic trochę.
Wrócilibyście do tych czasów?
Niewątpliwie.
Panny na pewno, bo panowie byli bardziej dżentelmenami chyba, tak?
Tak.
Czy teraz to odczuwacie, czy nie?
Jak najbardziej, jak widać.
Pytam, pytam tutaj kobiet.
Że mężczyźni są dżentelmenami?
Tak. Czy nadal są, czy nie?
Różnie bywa, różnie.
Czy epoka się zmieniła, a obyczaje nie?
Zdecydowanie się zmieniła. Są też tacy, którzy i są dżentelmenami, i są też tacy, którzy tymi dżentelmenami już niestety nie są, bo im się nie chce, tak prawdę mówiąc.
Jak panu się podobają panie w tych strojach?
Bardzo piękne. Wspaniale się czuję. Muszę zobaczyć wszystkie tutaj nieobległy.
No właśnie, no, no właśnie tutaj fotoreporterzy mogliby pozazdrościć panu.
Dziękuję.